Chciałbym bardzo, żebyśmy wygrali ten mecz, ale będę realistą i powiem, że będzie jeden jeden, ponieważ Włosi to bardzo dobry zespół i na pewno nie będzie tak, tak łatwo i przyjemnie jak z Finami, więc myślę, że, że powalczymy tutaj o, o ten jeden punkt.
Może nie patriotycznie, ale Włochy. Myślę, że to jest dobry zespół i w ostatnim meczu, kiedy mieliśmy okazję się z nimi mierzyć, to ciężko nam się grało mimo naszego dobrego meczu i jeśli składy będą zbliżone do optymalnych, to uważam, że jednak, jednak wygrają Włochy. Po też mam nadzieję dobrym spotkaniu z naszej strony, ale minimalnie Włochy i będzie to wynik moim zdaniem dwa do jednego.
Zmierzyliśmy się rok temu z nimi dwukrotnie. Mamy jakieś swoje doświadczenia. Wydaje mi się, że możemy to wykorzystać na korzyść, na, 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 na to nasze kolejne starcie. Mam nadzieję, że tak będzie, że, że rzeczywiście będziemy potrafić wyciągnąć wnioski z poprzednich spotkań i, i, i wykorzystać te słabsze punkty. No i ja jednak jestem optymistą i wydaje mi się, że, że, że tutaj rzeczywiście możemy ugrać punkty w tym spotkaniu.
jeden jeden. Myślę, że dlatego, że po prostu obie, obie reprezentacje są dosyć wyrównane, dobrze grają w defensywie, więc tak obstawiam.
Strzelam, że będzie dwa jeden dla naszej reprezentacji. Myślę, że kluczem do sukcesu będzie dobra organizacja w obronie i na pewno z przodu coś trafimy. Mam nadzieję, że uda mi się wytypować dobrze i dwa jeden w dobrym, w dobrym stylu nasza reprezentacja zgarnie trzy punkty.
Myślę, że będzie to jeden z cięższych meczy dla, dla reprezentacji, ale patriotycznie Polska wygra.
Moim zdaniem to nie będzie dużo bramki, albo będzie jeden zero, jedna, jedna bramka różnicy, nie będzie więcej.
No myślę, że na pewno wymagający rywal i, i trudny dla, dla naszej kadry, ale no gdzieś ta kadra się rozwija, po tym teraz po tej wygranej na pewno trochę pewności siebie chłopakom dojdzie, też wrócą, wrócą ważne ogniwa, wraca Robert, więc no myślę, że, że pozytywnie i, i z optymizmem trzeba na ten mecz patrzeć i wierzę, że, że wynik będzie korzystny. Myślę, że dwa zero dla nas.
Myślę, że ten atut boiska, mimo że nie będzie aż tylu kibiców, i tak będzie przeważał w tym wypadku na naszą korzyść. Myślę, że też Polacy będą podbudowani dobrą grą w ostatnim meczu. Zagrali bardzo dobrze w defensywie, więc myślę, że akurat jeżeli chodzi o defensywę, to będzie to dobry mecz. Ciekawe, jak to się już uda w ataku. Czy te akcje będą konstruowane dobrze, czy, czy będzie właśnie już dużo trudniej niż z meczu z, z Finlandią. Ale myślę, że dobrze zagramy to spotkanie. Optymistycznie, na pewno będę trzymał kciuki, że wygramy. W głowie mi tak świta bardziej jeden jeden.
Że trafimy bramkę po stałym fragmencie gry, tak mi się wydaje, bo też będzie trudno się przedrzeć. A Włosi raczej z ich siłą w ataku i tak coś strzelą, więc myślę, że jeden jeden będzie i tak dobrym wynikiem, jeżeli chodzi o tą Ligę Narodów. Ale na pewno i tak będę liczył na zwycięstwo. Ale jak, jako typ, tak osoba z boku, to raczej jeden jeden.
dwa jeden dla Polaków. Uważam, że to będzie bardzo dobre widowisko, dobry przeciwnik, gram przed własną publicznością, dlatego uważam, że będzie wynik dwa jeden dla Polaków.
Siema, z tej strony Lazer. Jeżeli oglądacie piłkę nożną, to dobrze wiecie, że polska reprezentacja gra w niedzielę z Włochami. Ja oczywiście jestem za biało-czerwonymi, więc typuję dwa jeden dla nich, a wy jak sądzicie, kto wygra?